Witam Państwa bardzo serdecznie, nazywam się Piotr Ziomek, to jest audycja Technologia nie gryzie. Technologia wprawdzie nie gryzie, choć my będziemy się wgryzać w różne tematy, które jej dotyczą. Moją dzisiejszą gościnią jest, tak jak zwykle, pani doktor Aleksandra Chmielewska. Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Temat, który będziemy dzisiaj poruszać, jest, wydaje mi się, dotyczący szczególnie osób w moim wieku, choć dotyczy też każdego. Chodzi tutaj o pozyskiwanie informacji na co dzień. Takim zwyczajem jest myśleć, że wciąż zyskiwane są informacje na przykład z telewizji czy z radia, te główne, największe media, a zastanawia mnie, z jakich źródeł pozyskują informacje osoby młode, te w moim wieku, 18-29 lat.
To jest pytanie tak naprawdę zależy od tego, w jakim czasie o to pytamy. To znaczy, jeżeli mówimy o rozwoju technologii, no oczywiście bardzo mocno determinuje fakt, że korzystają młode osoby z mediów społecznościowych, w ogóle z internetu, z portali, z serwisów informacyjnych i faktycznie to jest główne źródło ich informacji na co dzień, każdego dnia. Jak się przyjrzymy jednak w okresie, kiedy jest coś dziwnego w społeczeństwie się dzieje albo w sytuacji takiej polityczno-gospodarczej, okazuje się, że media te tradycyjne nie tracą na znaczeniu. Czyli w momencie, kiedy mieliśmy okres pandemii, czy tak jak teraz wojna w Ukrainie, ten czas, kiedy dzieje się coś bardzo takiego newralgicznego, innego, gdzie ta źródło informacji musi być bardzo precyzyjne i potwierdzone, okazuje się, że media tradycyjne cały czas świetnie sobie radzą i one są głównym źródłem informacji, co nie zmienia faktu, że takiego pozyskiwania informacji tu i teraz, na bieżąco, w bardzo takim krótkim okresem przekazywania wiedzy, to właśnie media te internetowe wiodą prym.
Właśnie z tego powodu również naszła mnie pewna myśl, ponieważ widziałem niedawno badania, według których człowiek spędza średnio przed ekranami 6 do 7 godzin dziennie, czy to jest to ekran telewizora, czy jest to ekran komputera, czy jest to ekran telefonu. I z tego powodu też, między innymi, ponieważ głównie są to ekrany telefonów wśród młodzieży, zastanawiało mnie, ile czasu oni spędzają przed ekranami. Tu wychodziły nawet liczby w okolicach 8 do 10 godzin. I też, czy to wpływa na miejsca, z których pozyskują oni informacje. I według raportu IBRI, z którym niedawno miałem do czynienia, media społecznościowe były wyborem ponad 50%, 57,5% badanej młodzieży, jeśli chodziło o ich źródło aktualnych informacji o Polsce, a także o świecie. Jak myśli pani doktor, jaki to może mieć wpływ na młodzież właśnie ten sposób pozyskiwania informacji? Ponieważ media społecznościowe są takim źródłem, które według algorytmów sortuje dane tak, aby najbardziej się dopasować pod widza. I dochodzi do tego, że osoba mająca z nimi styczność widzi tylko i wyłącznie informacje, które powtarzają to, co te przekonania, w których ona jest już utwierdzona. Jaki to może mieć wpływ na społeczeństwo?
Nawet mówi się o takich bańkach informacyjnych, co jest takim sporym niebezpieczeństwem faktycznie.
Mhm.
Oczywiście technologia bardzo mocno sprzyja rozwojowi różnych serwisów, tak jak sam pan powiedział, różnych urządzeń. Determinuje to w naturalny sposób, że najszybciej sięgamy po właśnie takie urządzenia i z dostępem do internetu i szukamy tych informacji. Najczęściej tam, gdzie są też nasi znajomi. W związku z tym media społecznościowe faktycznie wiodą w tym taką pierwsze miejsce. Natomiast To też nie jest tak, że tylko są złe i błędne takie skutki wykorzystywania tych mediów społecznościowych, czy w ogóle informacji w przestrzeni internetowej, no bo dzięki temu możemy tą informację pozyskać bardzo szybko, możemy wejść w interakcję, coś, co w takich tradycyjnych nie jest zbyt, jest możliwe, ale może nie w tak prosty sposób, bo już technologia też bardzo mocno w takiej konwergencji mediów współtworzy takie rozwiązania, żeby oglądając telewizję też korzystać z internetu i jakoś oddziaływać.
Mhm.
Natomiast w przestrzeni tej internetowej to jest naturalne, łatwiej też angażować w dyskusję, w jakiekolwiek takie reakcje i zbierając te informacje, te dane, algorytmy w naturalny sposób chcą dać komfort, żeby nie tylko te 6, 7 czy nawet 10 godzin, tylko jeszcze dłużej spędzać przed tymi ekranami i właściwie taką inercję wpadać, jeżeli chodzi o te treści w przestrzeni mediowej, no bo i oczywiście mając uwagę widza, mamy też jako te serwisy z nich przychód, tak, z tych użytkowników, w związku z tym jest to taki naturalny model biznesowy. A dla użytkowników no po prostu jest to taka bardzo duża inercja. Mogą być bańki informacyjne, no są takim największym zagrożeniem, bo nie ma takiego wtedy pluralizmu, nie ma dostępu do wielu informacji, które ktoś inny z naszych znajomych może pozyskiwać i w związku z tym być może mamy inny sposób patrzenia nawet na świat, na różne zdarzenia, które się wokół nas dzieją, albo o których na przykład niektórych nie wiemy, bo właśnie zostaliśmy z nich wycięci. Więc to jest bardzo istotne. Trzeba też taką wrażliwość dla społeczeństwa przekazywać, żeby właśnie osoby miały świadomość tego, że mogą jakieś informacje być pominięte. No ale z drugiej strony pamiętajmy też, że no sami trochę jako społeczeństwo, jako użytkownicy tych mediów społecznościowych, czy w ogóle mediów internetowych, no to do tego doprowadziliśmy, bo chcieliśmy mieć jak najbardziej spersonalizowane treści, wszystko pod nas, żeby nie trzeba było szukać, żeby było to wszystko łatwe i przyjemne. No i to są właśnie ta druga strona medalu, ta troszkę bardziej ciemna z tym ograniczeniem, ale ważne jest to, żeby tą taką mieć refleksję. Jak mamy jakiekolwiek media, czy to są media tradycyjne, czy media internetowe, to ta refleksja zawsze musi być i towarzyszyć człowiekowi w przekazywanej treści. Czy to jest telewizja i mówimy o deepfake'ach, bo tam też przecież mogą się wydarzyć, czy też o przestrzeni internetowej. Więc wrażliwość, szukanie w różnych miejscach informacji, nie tylko z jednego źródła, tylko sprawdzić, czy może inny serwis też o tym pisze, może nie tylko polski, może zagraniczny, czyli weryfikować treści i po prostu taka wrażliwość na to, co też inni nam przekazują.
Wspomniała pani doktor tutaj też przed chwilą o tych 6, 7, 10 godzinach przed ekranem. Zastanawia mnie trochę, ponieważ firmy odpowiedzialne właśnie za media społecznościowe, można powiedzieć, ich celem jest to, aby właśnie jak najwięcej czasu spędzać przed ich konkretnym medium, więc czy jest to Instagram, czy jest to Facebook, czy jest to Twitter, czy jest to TikTok, którakolwiek z nich chce właśnie zmaksymalizować liczbę czasu, którą człowiek spędza przed ekranem telefonu czy komputera właśnie w ich programie, w ich aplikacji. Czy ta bańka może w pewnym momencie pęknąć? Czy właśnie nie dojdzie do takiego momentu, że człowiek, próbując spędzić czas nad tymi wszystkimi aplikacjami, jakby dojdzie do takiego momentu, gdzie już nie będzie w stanie wyrobić czasowo, spędzając właśnie tutaj trochę, tutaj trochę, sprawdzając też informacje, żeby potwierdzić ich wiarygodność w jednym, w drugim, trzecim źródle. Czy to nie doprowadziłoby do takiej sytuacji, w której człowiek po prostu już nie wyrobi i nie da rady najnormalniej w świecie czasowo, aby wszystko potwierdzić?
No oczywiście nie ma takiej możliwości, żeby każde jedno źródło po N razy sprawdzać i uwiarygadniać wszystko. Można zrobić to, nie wiem, w jednym, dwóch. Też pewnie nie każdą informację trzeba tak bardzo rzetelnie weryfikować. Są też media, które tą gwarancję dają. To są media też często państwowe, publiczne. Często BBC jest wśród osób młodych wykorzystywane. Nie tylko mówimy o telewizji, ale w tej przestrzeni właśnie internetowej. No ale pamiętajmy też, że media bardzo mocno wciągają w też taki uzależniający trochę tryb, więc tych godzin się spędza w sposób naturalny zbyt długo, a ta weryfikacja, ona musi nastąpić, tylko nie musi następować przy każdej jednej informacji. Tak, czyli to, co jest ważne społecznie, gospodarczo, czy dla nas personalnie po prostu jest bardzo istotne, lepiej zweryfikować w jednym, w dwóch. No nikt nie mówi, żebyśmy teraz siedzieli cały Boży dzień i sprawdzali w każdym jednym źródle możliwym dostępnym, a jest ich bardzo dużo dostępnych w przestrzeni internetowej zwłaszcza. No tylko wybierali te, które są zaufane, potwierdzone, no i nieraz nas nie zawiodły.
Temat social mediów jest bardzo długi jak rzeka, można o nim mówić w nieskończoność, ale i tak udało się go nam możliwie bardzo zwięźle i dokładnie streścić. Bardzo dziękuję pani doktor za rozmowę. Za konsoletą była Waleria Wasilewska, moją gościnią była pani doktor Aleksandra Chmielewska. Ja nazywam się Piotr Ziomek, a to był program Technologia nie gryzie. Dziękuję państwu bardzo za uwagę i do usłyszenia.